Konkurs organizowany był przez Akademię Mistrzów Wędliniarstwa pod koniec ubiegłego roku. Z racji, że w wielu sklepach Intermarché istnieją wędzarnie i lokalne receptury, postanowiono spróbować swoich sił w konkursie.
To był konkurs nie tylko organizowany poprzez naszą sieć, ale również uczestniczyły branże spożywcze, jak również kucharze bardzo znani w Polsce. I oni oceniali smak wyrobów. I tu muszę się pochwalić, bo na dostarczonych 140 wyrobów wędliniarskich, a trzy z nich znalazły uznanie, zdobyliśmy 3 nagrody, więc jest to naprawdę ogromny sukces, ponieważ takich nagród przyznano 12.
Zdobywcą głównej nagrody był pan Stanisław Grabarczyk, pracownik Intermarché w Galerii Świdnickiej. A czym podbił serca jurorów?
Kiełbasą prezesa szczególnie. No i okazuje się, że jeszcze jedna była nagroda, szynka świąteczna.
Ja jestem pełna wiary w moich pracowników. Wierzę w to, że robią naprawdę świetne wyroby. Zresztą znajdują uznanie wśród klientów, klienci chwalą te wyroby. Ja nie jestem zwolenniczką wyrobów wędliniarskich, natomiast jeżeli jem, to jem tylko nasze wyroby.
Zeszłoroczny konkurs był pierwszym, ale jak przyznaje pani Dorota, ma nadzieję, że nie ostatnim.